Zagrajmy w Left four Dead.
Wideo recenzja. Na początek chciałem powiedzieć, yy, bo dużo ludzi się mnie pyta, Klocuch jeden dwa dwa nie jest moim
Jego prawdziwym ojcem jest.
C D D Zero.
Cause I'm T N T.
Rozwód i muszę alimenty płacić na dzieciaka.
Po prostu naciśnijmy Start Game. Tak, wy dobrze widzicie, dobrze słyszycie. To, moi drodzy, jest ma... Panie bo gdyby właśnie jest, panie bo gdyby właśnie jest, panie bo gdyby właśnie jest, ten gość też na, nagrywa parę let's playów, mniej więcej on nagrał parę części.
Need for Speed Most Wanted. Ogólnie teraz modne są.
I jak mówię, może z nim będzie szansa, że po prostu, że... Może z nim będzie szansa, że po prostu, że... Że po prostu, że... Może z nim będzie szansa, że... Jak mówię, może, że po prostu, że... Z nim może coś nagram. Hej wszystkim, witam was po raz kolejny C D D Zero w moim Zagrajmy w Left four Dead dwa. I dziś w tym let's playu czeka na nas druga na naszej drodze kampania. I nie ma co więcej przedłużać. Nobody survives forever.
Kula, grubasie zrobili cię w burdelu. Koledzy mówią do ciebie, jebany cwelu. Włosy na żelu i zginasz swe kolana. Schylasz się po mydło, twoja dupa rozepchana.
Bo nikt nie żyje wiecznie, tylko C D D Zero. Jeżeli go zabijemy, on w zamian za jego zabicie, że tak powiem, po sobie zostawia...
Fatałaszki, ciuszki, duperele, kur...
W ogóle podczas gry towarzyszy nam fajna muzyka. Dla każdego.
Uuu, aż tak, kurczę, taki eksperyment w słownictwie mi się utworzył wręcz, nawet nie chcę... Po prostu fuj. A czy z miotanych broni mogą być tylko mołotowy i gówno?
Ale to też śmieszne trochę.
Kula, grubasie.
Wow, jest... I rzeczywiście.
Kula, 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 dajesz, kula.
Okej, to jest nowa broń, której wam jeszcze nie przedstawiłem. To jest M sześć sześć sześć. Tak, też jedna z tych broni, że po prostu jeden strzał, jeden trup.
Jedna noc, jeden seks, wow, wow, potem tylko ace.
Tylko, tylko Rochelle i ja.
If you know what I mean.
No i to koniec recenzji. Żegnam się z wami. Cześć!